To gdzie ta Jinx? Jinx, nie, jakieś księżniczki tu są. Mamy Yennefer. Hej, siema. Ej, czy ty masz TikToka? Nagrywasz na TikToku?
Tak.
Jako Yennefer.
To Kramerka.
To widziałam cię.
Dzięki.
Możemy zrobić sobie live'a, bo nie mam zdjęcia, mam live'a.
Hej.
Nie wiem, czy skojarzycie, ale ja z TikToka znam.
Ta Kramerka, może ktoś kojarzy.
Ale super, super pasujesz.
Dzięki. Trochę mi się włosy splątały, ale przeorana jest ta peruka.
Kurde. Peruki są straszne. Jeszcze jak są takie tańsze, ja mam takie tańsze, to się rozczesuję szczotką dla psów. Do rozczesywania.
Proszę, mam nauczkę na tym razem. Nienormalną szczotkę, tylko właśnie taką.
Tą psią, serio, serio, albo kocią do wyczesywania szerstka. Działa na peruki zarąbiście. Zamknij się! No, no. Nie wiem, czy znaliście. No Yennefer, ale zarąbiście pasuje. Ja ją kojarzę z TikToka właśnie. Dobra, znaleźliśmy Yennefer. To naprawdę dobrą Yennefer. A teraz musimy znaleźć tą Jinx. A jej nie ma. A jej tu nie ma. I zaraz będzie trzeba podłączyć. Siema Gierczak, ale świeć po oczach. Dobra, widzicie gdzieś Jinx? Macie, spróbujcie ją zobaczyć. Ja nie widzę. Ale mamy kolejną wróżkę. O co spytać kolejnej wróżki? Gdzie to? W Poznaniu, Pyrkon. Zaprzeniesiłem rok temu był gdzie indziej. Rok temu tam stało takie wielkie Cthulhu do dodatku do Elder Scrolls Online, ten do Morrowinda, ten taki kraken jeden wielki. Znajdź Jinx to jak poszukiwanie, gdzie jest Wally. Znalazłam Jinx, to co się spytać? Poczekaj.
No, chyba dobrze. Drugi ręką.
Dzień dobry. Dzień dobry, miałam za zadanie znaleźć Jinx i znalazłam.
Jasne.
I to jest wersja z Arcane'u, widzę.
Tak, dokładnie.
Tak, i co, czekasz na drugi sezon teraz?
Tak, na listopad, na listopad.
Mega. A grasz też w ligę?
Tak.
I co, na Jinx?
Tak.
No, Jinx to mój pierwszy main był, a teraz gram Sionem na topie.
No i kozak.
No, to zarąbiście.
Jeżeli jej zabiorą Jinx, jest tak wkurwiona, że wszystkie teamfighty napierdala tylko Jinx.
Tak, no.
A no, byłam też One Trick Pony. A to fajnie. I jaka ranga?
Ja miałam platynę dziś miałam.
O, to ładnie, to lepiej niż ja, ale ja intuję gry, wszystkim psuję.
A, nie no, a tam.
<laughs> No, to super, to powodzenia udanej zabawy. Mamy Jinx! Chciałam 4 GTR-y. Tak, tak. To kogo teraz znaleźć? Dawajcie, dawajcie, znajdziemy. Może do papieża. Dajcie. Dzień dobry.
Otyli z klasyka.
Aha, a czyli to jest priest jakiś, tak?
Nie, to jest czarodziej.
A czarodziej, dobra, a ja chciałam, żeby błogosławieństwo dostać. To nie, to nie, to idę szukać dalej, jak a zaczarować, a jak, a widzów możecie mi zaczarować?
Niestety.
Rzucić spela jakiegoś?
A to takie trochę z mocą ten spell.
Z czym?
To jest wodny spell, bo jestem wodnym czarodziejem.
Wodny spell, dobra. To rzucali. Może im się mokro zrobi.
Trochę na ochłodę.
<laughs> Dobra. Dobra. Dzięki wielko ten. No, rzuciłam na was wodnego spela. Jak się czujecie? Nieuczesani szukaj. Ona się przygotowuje do tego, do chyba panelu. Poproś o przeniesienie do innej parafii. Wodny spell, jakiś nowy rodzaj. Do tej pory znałem tylko rudego. A no widzisz, no widzisz. Husaria! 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 Poznańska husaria. Ej, a jak ktoś się za wampira przebierze i przyjdzie do punkt pobrania, to dadzą się napis. Musimy znaleźć jakiegoś wampira i się spytać. Tu mają skrzydła, ale to jest gęsin, to nie nic. Jezus był! Musimy Jezusa znaleźć. Wyspowiadam mu się. Tak zrobimy, tak zrobimy. Tam jest Valorant, tam pokojówki, tam elfy, a tam się tańczą, tyłkami kręcą, ale to chyba też dzieci, to chyba tego nie nagram. Kiedy dostajesz przepustkę na wyjście do psychiatryka? A z psychiatryka, jutro, jutro, jutro o 14:30. Tak wygląda chorosz, proszę państwa. Dobra, dajcie mi furasa. Skaczemy na prawo. Jakie masz grzechy? O, duże, duże. Siema, maloj. To jest Judge. Kogo dać ci go? A, Furasa. To ja szukam. O, mamy Caitlyn. Czekajcie, bo muszę podłączyć powerbanka w razie co. Dobra, mamy jedno. Dobra, włożyłam. Siema, Carson. Ła. Dobra, niech stoi, niech stoi. Więc nogi was wkładam, uwaga. Tak wygląda poziom z mojego krocza, jakbyście widzieli. Aha, zarąbiście. No to pięknie, patrzcie widzowie. Ła. Aha, dobra, bo mi patrzyliście na bebę. Siema, Kajot.
Co tam?
Właśnie widzę, że rozwaliłam plecak.
Co rozwaliłaś?
Plecak. Masz, trzymaj. To jest mój szpieg, tak.
Czekaj, a które... Aha, teraz jest na mnie, dobra. Czekaj, wrócę. Masz na siebie.
Czemu na mnie?
A czemu nie?
Ua. Rozwaliłam zamek. Nie mam zamka w sumie.
Pyrkon to wykorzystam cały Pyrkon.
Powiem ci, że wczoraj było fajnie. Ale tak.
Tak?
Bo w ogóle próbowałem znaleźć Taoczina, tylko że to bardziej dopiero później, co nie?
No on jest na tym.
No tak, tylko jest jeden problem. Nie pamiętam, jak on wygląda.
Jak Taoczin wygląda?
Nie pamiętam, no co, a ja widziałem Taoczina?
Jak słyszycie, że się drze na ludzi i ich obraża, to Taoczin.
A to nie wiem, to nie widziałem nikogo takiego tam.
O, patrzcie, frytki! Gdzie ty pokazujesz? Tu są frytki.
Aha!
Będę chodziła z otwartą połową plecaka, tak zrobimy.
Grimby, co? Jak to kajat nie szpieg?
No bo tu
Ludzie się dziwią, że Taoczin jeszcze żyje. Ciekawe.
Też bym się dziwiła. Dobra, jedyne co tu jest, to patrzcie, frytki. Jak ktoś będzie chciał okraść, to frytki weźmie. Te, co na kolacji sobie zostawiłam.
Dobra, mamy tu tego Dragon Age, tu byliśmy. Dzień dobry, wróciłam. Dzień dobry, wróciłam z dziećmi. 127 dzieci przyprowadziłam.
O kur...
Co, jakie są tu wyzwania?
Tu mamy generalny klimat.
O, możecie mi twarz pomalować?
Tak, można się zgłosić.
Dobra, ale nie będzie siura na czole.
Jak poprosisz.
<laughs> No dobra, to co jeszcze jest fajnego z wyzwania?
Z atrakcji mamy tak, quiz, są karcianki, mamy bufecik z piciem, <laughs> z przekąską.
O, właśnie, tam jest tam many i życia. To się napijemy.
Tak, dokładnie. Mamy koty do głaskania, mamy
Koty? A, no, ja zrozumiałam boty do głaskania.
trochę fantów, do których można się również poczęstować. I na całym terenie Pyrkonu można gdzieniegdzie znaleźć symbol Kirkwall, przy którym są umieszczone różne fanty z gry w ramach gry terenowej.
Mhm. O!
Fanty znajdujemy, nie przynosimy ich, robimy zdjęcie, przynosimy zdjęcie.
Aha, i co w zamian dostanę?
Jakiś drobiazg.
Drobiazg. Na przykład czyjąś duszę?
Nie no, coś więcej.
<clears throat> Coś więcej. Dusza mało warta, rel. Dobra, to się zgłaszam na malowanie twarzy. Jak się zgłosić?
Podejść chyba do tej pani Qunari z rogami, mi się wydaje.
Dobra. Zaraz z rogami zrobimy i malowanie. Dzień dobry, czy gdzieś tu na malowanie twarzy?
Tutaj można sobie usiąść i zaraz koleżanka podejdzie.
Dobra. Dobra, będą malować mi twarz. Spójrzmy, co tu jest. Da mi się pomalować. Dawaj, siura. Siema, Pagero. Tu są różne, patrzcie. Taki co? Taki. Siura dawaj. Nie no, a może jakieś takie, co? Czy pół twarzy czarne, czy coś? Siur na twarz, śliwka, aha. Nie no, może coś małego, co? Patrzyli się na mnie, mówili coś do mnie. Siur najlepiej. Widzicie? Taki mały siur. Słuchajcie, ja znajdę i wam pokażę. Nie wiem, czy mnie słyszycie. Chyba tak. O! O! Taki tylko na jednym oku. Siema, Batman. Jedną część? Nie no, mogą być dwie. Nie wiem. No, potrzebujecie bliżej. Dobra. Stało to, żeby ludzie widzieli, bo ja dzieci przyprowadziłam ze sobą.
Fajnie, jakbym szła na się bić. Barwo jedno, dziękuję bardzo. Piękne. Siema, mętny. Dobra, chyba ci leci unfollow, bo mojego niku nie namalowałaś. Ale to nie ja malowałam, to pani malowała. Patrzcie, teraz grzyba znalazłam. Oj, siurufolutka? Chyba trochę ta. Trochę ta. Ale jak siur, tryska trochę to... No nie? Trochę zrobiła mi kutasa na czole. No nic, no nic. Dzień dobry, robicie sztuczki?
Ja bardziej, tak, no tak.
A czemu to iluzja dla dorosłych, a nie dla dzieci? Co pokazujesz za sztuczki?
Patrz, zależy, jak spojrzysz.
A, dobra. Ale mnie bardziej interesuje ta wersja dla dorosłych, o co chodzi?
No to chodź, siadaj.
No. Jest livestream ogólnie, to też dzieci przyprowadziłam.
Nice, a nie, to nie robię niebezpiecznych rzeczy, spoko.
<laughs> Nie? Dobrze. Cześć.
Robimy bardzo prosto, zobacz.
No.
Mogę ci tu podtrzymać, jak chcesz.
To można postawić.
Żeby było widać.
A to ja coś mam robić?
Dobra, tak, zrobimy tak. Jak masz na imię?
Marta?
Marta, weź sobie jedną kartę. No taki klasyczek tutaj pod kamerę, żeby też pokaż do kamery.
Nie wiem, czy widać.
Pokazać?
O, widać, no. <laughs>
Marta, trzymaj. I z tej strony duży podpisik daj. Będzie do wygrania potem.
No.
Jest? I zobacz, patrz. Jak weźmiemy karteczkę pod twoim podpisem, wrzucę ją mniej więcej do środka, wepnij całą, przyniósł, tak? Do środka, do środka, o. To ona jest gdzieś tak mniej więcej plus minus na środku, nie?
No.
Ale jak zrobimy taki ruch, to twoja karta przejdzie na wszystkie i skoczy na górę. Możesz sobie zabić ten temat.
Co zrobię z palcami?
No czekaj, to jeszcze raz, żeby tu na streamie było dobrze widać, patrz. Jak zepniemy tą kartę w ten sposób, nie? To będzie ci łatwiej śledzić, bo jest większy. Do środka. Mam nadzieję, że będzie widać.
Skąd? Dlaczego?
Wyprostuj, wyprostuj. Zaraz stanę, żeby na streamie... Widać na streamie normalnie? Tak? Okej.
Tak, no.
Wyprostowałaś? To wstanę, żeby to było dobrze widać. Jeszcze raz. Wysunę. Bardzo, bardzo powoli. Wepchnij do środka. Żeby nie spadło. Tak się nie wiem czasem. Marta, to jeszcze raz bardzo, bardzo powoli. Wrzucimy kartę do środka, nie? Ten. Wyciągnij dłoń. Żeby nie spadło. I tak, chcę, żeby twoja karta z podpisem.
Ze środka twojej dłoni na górze czy na dole talii?
Na dole.
Na pewno? Chcesz zmienić? Nie.
Nie, na dole.
Okej, to patrz, ja nic nie ruszam. Ty trzymasz kartę, zobacz kartę na samym dole.
O co chodzi? Czego ja nie widzę?
To ostatni raz robimy specjalnie dla twojego streama. Jeszcze raz do środeczka. Tak? Zobaczmy. Jako, że podpisałaś tą kartę, ile mi dasz prób na znalezienie jej teraz? Ile mogę zrobić przełożeń?
3.
Bardzo ambitnie. 3.
3.
Dobra, to nie trzymać już długo. Rozciągnę trochę dłonie i w trzech ruchach znajdę twoją kartę, dobra? Nie wiem. Magia.
Piszą, że masz pełny język.
Nie tylko język.
O! A co z monetą?
Przez dupę włożyłeś.
Za ucho też monetę?
Monetą chcesz?
No. Jak to dzieje się, że coś robi za uchem?
Trzymaj.
No.
Za uchem? Nie wiem.
A, tego nie umiesz.
Nie no, nie no, umiem, ale... Zobacz sobie, czy tam nie jest czekoladowa, czy coś. Nie no, Jezu, jeszcze wyknie, nie?
<laughs> Jeszcze biegnie, no.
Teraz zrobimy taki klasyczek.
No.
Powiedzcie mi, na jakiej wysokości ona musi mieć dłoń, żeby było widać.
Troszkę wyżej. Chyba że to się da troszkę w dół.
Możesz, możesz.
Dobra. Wejdź w ten sposób. I zrobimy taki klasyczek iluzji. Za chwilę pokażę streama. Mamy trzy monety. I te monety pojedynczo z mojej dłoni będą skakiwały do twojej. Okej?
Tak?
Z mojej do twojej, jedna po jednej. I ty to będziesz czuła, oni nie będą na początku widzieli, ale później może będzie słychać. Patrz, twoja dłoń. Trzy monety na trzy. Raz. Dwa. Druga jest o tyle ciekawa. Ja się mi jeszcze w ogóle kartę, czy...
Nie, teraz widać cię spokojnie.
Dobra. Druga jest o tyle ciekawa, że teraz będzie takie lekkie uderzenie słychać. W sensie jak będzie spadała, nie? Zobacz, z mojej dłoni do twojej. Dwie monety. Raz. Dwa. Ale trzecia jest najlepsza. Robimy specjalnie dla niej. Te dwie zaciśnij mocno w dłoni i obróć w ten sposób. I zobacz, to będzie najszybsza, już nic nie zakrywa. Na trzy. Raz. Dwa. Otwórz.
Co jest? Dlaczego?
Ta ręka rozmnaża pieniądze, to dobra ręka jest.
O! Ej, ale to się przyda, przyda się. A możemy tak z prawdziwym pieniądzem?
To masz?
Nie.
No to ja też nie. To na pamiątkę? Czekaj, wyspa już.
Dobrze. Ze śliną, dziękuję.
Już wyspa właśnie, już będziesz mogła mi sklonować.
Dziękuję. Nie no, jeszcze jest. Dobra, dzięki, dobrze, dobrze, dzięki. No hejo. O! Jak się podobało? Czajcie? Pieniądze mi się w ręce rozmnożyły, ja nie rozumiem. On miał to, on miał to. Ścigający penis na pamięć. Ej, tam mieliśmy iść.
Czekaj, to jeszcze wezmę tylko tą. O, dobra. Oj, widzowie, widzowie, ciekawy będzie. Czekaj, już. <laughs> Jeszcze tylko nagram. Dobra, jest okej.
Witajcie w ogóle w wiosce capoeira.
Ej, ja tu już ćwiczyłam, tam tańczyłam, no.
A, dobra, a bingo, bo to jest bingo, żeby skreślać nazwiska.
Tak, tak, zrobiłam.
Nice.
Byłam na samym początku o 9:00.
Proszę.
Dziękuję. Ej, zobaczcie, jakie ładne. Zobaczcie, jakie diademy.
Patrz, mystery box. Tylko mało.
Ciekawe po ile.
Tu masz 10, tu masz 30.
Co może być w tych mystery boxach?
W każdym jest biżuteria, czyli coś z tego stoiska, tylko w niższej cenie.
Aha. A to jest diadem czy naszyjnik?
Oba.
Czy jako to i to? I w jakiej cenie są one?
Tylko ten jest jako diadem i naszyjnik, reszta to są diademy, tak.
250.
To nie jest.
Aha. I z jakiego materiału?
Tu jest mosiądz, piasek pustyni, granat, cytryny.
Aha.
I tutaj jest jeszcze taki sznureczek woskowany.
A czym się różni ten mystery za 10 a 30?
No bo 30 jest coś droższego.
Aha. A można blikiem kartą?
Można blikiem.
Blikiem. Dobra, to zrobimy blika.
Znikniesz ich na sekundę.
Tak, zniknę na sekundę. Dobra, jaki numer? 30.
Jest, super, dzięki.
Dobra. O, dziękuję bardzo. Dobra, idziemy to otworzyć i kończymy streamka i będziemy się widzieć wieczorem. I ja pokupuję więcej takich mystery boxów i będziemy je otwierać wieczorem. Co wy na to? Co wy na to? Bo ogólnie ja zjadłam i nie mogę sama wyłączyć kompa zdalnie, więc muszę się zdawać na ludzi.
Przejdźmy tędy.
Dobra, czekajcie, usiądziemy tu. Pagero, tobie by taki diadem pasował? Idziemy, może dla Pagero coś wyślemy. Dobra, otwieramy. Jedzie sobie z domu. Więc albo cały czas jest stream, albo nie wiem. W sumie może cały czas będzie stream, co wy na to? Tyle godzin?
Uuu. Grzybek! Grzybka mamy! Tu jest. Czarna dupa, tam nic nie ma. Dobra. Założymy. Oj, ło, spadł. Taki kamień jak trochę ten grzybek. Ja jestem starym grzybem, pasuje. O, no widzicie. Dobra, założymy grzyba. Ale tak mocno, żeby jak obroża było. To co cały czas?
Co tam miałaś?
Zrobimy cały czas. Zrobimy cały czas streama po prostu.
Co tam miałaś? Czekaj, masz coś żółtego we włosach.
Co?
Czekaj, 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 czekaj.
To zrobimy cały czas streama.
Ue! Co tam było w środku?
A o której będziesz wracał? Co? Grzybek.
Uuu.
Jak? Psuję? Tylko akurat wam nie oddam. Normalnie jak wam proszę miała. <laughs> Koło 21 dopiero. Pół 20. 5 godzin jeszcze. Będzie cały czas streama? Czy widzimy dopiero się o 20? W sumie ja mogę cały czas streamować, dopóki telefon nie padnie. Tylko problem jak padnie i nikt nie wyłączy streama.
Ja mam jak co kabel. Z ładowarką, ale by było trzeba znaleźć gniazdko.
Też mam ładowarkę. Chcemy cały czas? No dobra. No dobra, to cały czas. Cały czas. Mam nadzieję, że telefonu nie zepsuje tym.
Chcesz wygrać Doritosy?
Albo ewentualnie będzie... Jeszcze lepiej sobie odpocznij. W sensie co? To teraz nie ma streama i odpoczywamy?
Patrz, furas.
Ale to Amon Ra Furas. Amon Ra Furas! Poszedł.
Uciekł.
Siema, Boro. Bango.
No ale weź, nie zostawiaj tego na ziemi.
A, przepraszam. Nie ma odpoczynku, ale musimy iść, żeby mi poprawili te napisy, bo się całe rozmazały.
I musisz naprawić sobie plecak.
Plecak. Albo zrobimy tak, że serio za 5 godzin się widzimy o 20 i będziemy otwierać mystery boxy.
To chyba tak lepiej będzie, bo tak to po prostu na spokojnie będziesz mogła poszukać sobie ich niż tego.
No. No. Boromango. Nie, już nie zrobimy, bo będzie czarny ekran tylko potem.
Ty patrz, konewka.
Chyba żebym napisała do Maloja na Discordzie. Nie, nie, nie da rady. Jak nie jest zainstalowany, to nie da rady. Wiecie co? Napij się wody jakiejś. Widzimy się o 20 i jeszcze jutro. A na dziś...
Ty, tam jest jeszcze jakiś taki panterkowy furas.
Na teraz na razie koniec.